Więc dzień dobry jeszcze raz w niedzielę. Niedziela, trzynasty dzień kwietnia. No, jesteśmy w ogniu wielu ważnych zjawisk na świecie. Dzisiaj Panteon Pokoju. Jako mediatorzy prezentujemy postacie, które przyczyniły się do pokoju na świecie. Chciałem Was zaprosić, bo film na temat Fritza Habera przed nami. Jako telewizja Stacja Mediacja zrobiliśmy taki mały skrót z filmu dokumentalnego. No i o tyle to ciekawa postać, że w ogóle, w ogóle jest kwestią, czy to jest noblista z Wrocławia, bo tak pojawiło się w tym komentarzu. Niemiecki chemik żydowskiego pochodzenia zresztą, który w swoim świecie dokonań, dokonań naukowych, badań i odkryć szukamy odpowiedzi, czy był świadomy tego, w jaki sposób jego dzieło może zostać wykorzystane i jakie w efekcie przyniesie straszliwe straty dla, dla cywilizacji. Ale dobrze, obejrzyjmy w takim razie ten film na temat Fritza Habera w szerszym wydaniu. Posłuchajcie.
Haber. Fritz Haber, an undisputed genius born in Germany in the eighteen sixties, and he saved more lives than potentially anyone else in human history. And he saved those lives completely accidentally while trying to figure out horrible ways to kill people. He was as brilliant as he was heartless. The paradoxical life of Fritz Haber begins in eighteen sixty-eight in Breslau, what is now Poland. Raised in a strict Jewish household, Haber converted to Lutheranism in his twenties and spent the next several decades trying to hide his Jewish heritage. From an early age, Haber excelled at the sciences, climbing the academic ranks until he found his niche in the new field of physical chemistry, which I took in undergrad, and it's hard stuff. By nineteen oh five, he had completed his third book, which not only led to his promotion to full professor, but also hinted at some of his very first experiments into something called nitrogen fixing, something that would change the world. Invention number one. In nineteen hundred, Earth's population was about one point six billion people. Now there are five point five billion more. There are seven billion of us walking around today because we've eaten food, which has given us the energy to do awesome things like watch videos on YouTube. In eighteen ninety-eight, a British chemist, Sir William Crookes, predicted that the Earth's population would outpace the supply of wheat by about nineteen thirty-one. Intensive farming was depleting the nitrogen in the soil, raising fears of a global food crisis. Although nitrogen makes up about seventy-eight percent of our atmosphere, it exists as an exceedingly stable triple-bonded molecule, diatomic nitrogen, or N two. But for plants to actually have access to the nitrogen to help build themselves, it has to be fixed or converted into the more reactive ammonia.
which is N H three. Before Haber, almost all nitrogen was fixed over hundreds of years by microorganisms in the soil, but rich organic soils were rapidly disappearing. So at that time, most industrialized countries like Germany relied on mined animal manure, particularly bat guano from South America, to make nitrogen-based fertilizers. Yeah, and I should also probably mention that nitrogen, fixed nitrogen, is also extremely useful for creating bombs. By the early nineteen hundreds, Haber was realizing that it was possible to synthesize ammonia from atmospheric nitrogen and hydrogen under some specific circumstances. In nineteen oh eight, Haber figured out that if he combined atmospheric nitrogen with hydrogen under immense heat, like five hundred degrees Celsius, and immense pressure, like a hundred fifty to two hundred atmospheres, circulated over a catalyst like uranium or osmium, it was possible to synthesize ammonia. By nineteen thirteen, the process had been refined and commercialized with the help of a German chemist, Carl Bosch, so that ammonia could be produced on an industrial scale. This Haber-Bosch process, as it became known, is widely considered one of the most significant achievements of the twentieth century. And although the history is murky here, let's just say it doesn't appear that Haber set out to fix nitrogen to stave off world famine. Most believe he was far more interested in helping Germany make more explosives. Because while ammonia can be made to produce fertilizer, it can also be easily converted into nitric acid, a very important ingredient for explosives. And as World War One got underway in nineteen fourteen, the Allies blockaded German ports, cutting off Germany's supply to all of those nitrates coming from South America. Thanks in large part to Haber's invention, Germany was able to continue manufacturing ammunition from synthetic nitrate and fight on. And fight they did, thanks to another Haber creation. Invention number two. Haber was appointed director of the Kaiser Wilhelm Institute for Physical Chemistry and Electrochemistry in nineteen eleven. When World War One broke out, he was recruited to head up Germany's gas warfare division, and he dropped everything for the opportunity. At this point, Haber put his brilliant chemist's mind to work devising gaseous compounds intended to injure or kill human beings. He first came up with a caustic substance called xylyl bromide made with bromine, but that froze too easily and proved worthless in battle, so he moved on to chlorine and worked on ways to discharge that chlorine gas in enemy trenches. On April twenty-second, nineteen fifteen, Haber personally oversaw the first large-scale gas attack in military history in Belgium, as German troops attacked French, Canadian, and Algerian troops with more than a hundred fifty tons of the poisonous gas. The chlorine gas proved to be horribly effective. The attack resulted in more than ten thousand injuries and deaths, many of those people drowning as fluid built up in their lungs. Uh. Haber returned to Berlin to throw a dinner party to celebrate his fantastic new method of killing people in the most horrific and painful way possible, where his wife Clara, a successful chemist in her own right, told him that she could not live with him using their science to create such horrible weapons. Presumably, Haber told her to get out of his grill and mind her own business, because that night she shot herself in the chest. Haber was so shaken by her dramatic action in favor of a more human world that he stopped all work on chemical weapons. And no, I'm just kidding, he actually left the following day to oversee a gas attack on the Russian front and continued to supervise Germany's chemical warfare program. Head. Always desperate to prove his patriotism, he oversaw the development of mustard gas, which proved even more effective than chlorine because it was heavy and settled in the trenches. He also helped invent a gas mask for German troops after Allied forces began using chemical weapons themselves. Despite Haber's best efforts, Germany lost that war. You know that, at least I hope you know that. But what you might not know is that in nineteen nineteen, Haber was awarded the Nobel Prize for Chemistry for improving the standards of agriculture and the well-being of mankind. I do not. Naturally, this award caused a bit of controversy, and if you ever want to see what a whitewashed biography looks like, go take a look online at the official Nobel Prize write-up on Haber, which to this day devotes all of a half of a sentence to Haber's work on chemical weapons. Then again, Alfred Nobel is best known as the inventor of dynamite, so maybe it makes sense. The year after receiving his Nobel Prize, Haber was charged with war crimes, but was never prosecuted. Still, Germany's defeat was a crushing blow to him personally, and he vowed to pay off all of Germany's monetary war reparations by himself. And he tried to do it, I you not once again, by extracting gold from seawater. There's a lot of gold in seawater. It's just hard to get out. There's so much sea and there's gold in it, and he was like, I can use chemistry! For six years in the nineteen twenties, with the help of an experimental ship, Haber searched the oceans for bling, and he came up pretty much empty-handed. By the early nineteen thirties, with Hitler rising to power and anti-Semitism growing, Haber could no longer hide his Jewish roots, and despite the fact that he was such a tireless proponent of the German cause, he was forced to resign from the Wilhelm Institute in nineteen thirty-three and was essentially kicked out of the country that he loved so much. He died in Switzerland at the age of sixty-five the following year. Legacy. The story of Fritz Haber does not end there. His inventions and contributions had a continued legacy in the hands of other chemists, and they too are grim. Earlier in his career, Haber had invented an insecticide called Zyklon A, without any like actual goal of killing people this time. It was one of his inventions that he actually didn't want to hurt people with. But it wasn't a particularly notable invention, except that in the years that followed, German scientists tinkered with the formula to produce a new gas called Zyklon B. Specifically, they removed its strong warning odor. The gas was used in Hitler's concentration camps to kill millions of prisoners during World War Two. Among the victims, members of Haber's own family. As for the nitrogen-fixing process that Haber co-invented, even its benefits are increasingly questionable. Today, factories around the world make over a hundred million tons of synthetic nitrogen-based fertilizer every year, and an estimated two billion people depend on the Haber-Bosch process to grow their food. But the long-term environmental impact of this nitrogen-fixing process has been kind of frightening. Synthetic fertilizers are chronically overused, and the nitrate runoff from farms around the world is having a devastating impact on water quality. Runoff from fertilizers sets off explosive growths of algae in waterways and oceans, As the enormous mats of algae decompose, they suck oxygen from the water, creating enormous dead zones where no aquatic life, save a few jellyfish, can exist. Here in the U S, the dead zone in the Gulf of Mexico expands to more than twenty thousand square kilometers each summer, and each year it gets bigger. The Pew Oceans Commission currently lists nitrogen fertilizer as the main source of oceanic pollution. Beyond that, nitrogen fertilizers also release large quantities of nitrogen oxide into the air, a greenhouse gas three hundred times more heat-trapping than carbon dioxide. Now, Fritz Haber couldn't have predicted the environmental impact of the invention that bears his name, but I don't really think he would care. Creating fertilizer wasn't even his top priority when he set out to capture nitrogen out of the air. His goal was to keep his country armed for war, and he ended up feeding half of the world in the process. As history reminds us again and again, science isn't good or bad, it's only true. The people with the best intentions can have the worst impacts, and those who only want to kill might end up saving billions of lives. The science doesn't care. It's up to us to decide what we do with it. Thank you for watching this episode of SciShow.
No więc dzień dobry, Grażynko, dzień dobry.
Dzień dobry, Jurku, dzień dobry. Ale dałeś silny temat. Wow.
No wiesz, jak Panteon Pokoju, wracamy do odczarowania magii śląskich noblistów.
No tak.
Ale wiesz, w tym pierwszym filmiku, który pokazałem na początku, jest taki komentarz, bo tutaj komentator powiedział, że Fritz Haber pochodzi z Breslau, obecnie z terenu Polski, a tamten powiedział, że to wrocławski noblista. <laughs> Tymczasem to przed, przed drugą wojną światową, no cóż, ale widać ci współcześni niektórzy miłośnicy Śląska wcale przeciwko temu nie oponują i chwalą się, że takich mamy wspaniałych polskich noblistów, prawda, z terenów Śląska. Niestety to już doświadczyliśmy wcześniej, że, że czego się nie tknąć, to nam się pojawia coś mrocznego, a to żydożercy, a to polakożercy, a to yy, powiedziałbym wcieleni do wojska niemieckiego. No i tutaj jeszcze te eksperymenty. No jednak jedno, co można na pewno powiedzieć, to faktycznie wnieśli ci ludzie wielki wkład w historię świata, bo w czyjego rozwój to nie wiem, to by trzeba było jakoś ocenić. Ale czy ty słyszałeś może o takim nobliście, jak Fritz Haber?
Nie, nie.
Widzisz, to masz...
Nie słyszałam, nie słyszałam o takim. On, on był pokojowym noblistą, tak?
Tak, on dostał pokojową Nagrodę Nobla jeszcze przed dojściem Hitlera do władzy. No i tak jak właśnie się zastanawiam, czy to jest, czy to była jego, znaczy jaką on miał intencję po prostu, czy jak Alfred Nobel nie przewidział, że coś, co stworzy, może być źle wykorzystane, czy może po prostu, czy to typ naukowca, no trudno mi to tak naprawdę tak zobaczyć.
No czyli Jurku,
Jednak
widać, że po, widać, wiesz, że pokojowa Nagroda Nobla jest pełna pułapek.
I dopiero w czasie okazuje się, wiesz, czy to rzeczywiście pokojowa nagroda. No.
Wiesz, w Polsce na zupełnie innym poziomie została również stworzona kapituła Orderu Uśmiechu i tam do dzisiaj przyznaje się wielkim ludziom na świecie takie tytuły, to z rekomendacji dzieci. Znowu z lekkim przymrużeniem oka, no bo wiemy, że, że, że jednak te, te dzieci są wspomagane przez dorosłych, żeby, żeby móc spełnić tą całą procedurę. Obecnie na, na czele kapituły stoi Marek Michalak, dwukadencyjny rzecznik praw dziecka. Cała inicjatywa pochodziła od Czarka Leżeńskiego, byłego redaktora naczelnego jednego z pism w czasach P R L-u, natomiast no, szlachetną postacią, która była przy tym to i Wanda Chotomska, i Szymon Kobyliński. Natomiast tam też niestety bodaj Leonid Breżniew był laureatem, prawda, więc daje nam mnóstwo pytań, prawda, to może nie nagradzać, no jak się nagradza, no to może wiedzieć, jak to będzie.
Tak, no.
U nas też mamy w środowisku mediatorów panią ze środowiska propagandzistów PiSu, która sama sobie przyznała nagrodę <laughs> naj-, najwybitniejszej polskiej mediatorki, a teraz jest w Radzie Ławników. Także po prostu no, pytanie jest zasadne, prawda? Ale dobrze,
Ja bym, ja bym, Jurku, tobie przyznała order uśmiechu.
no właśnie, to znaczy to też nie byłoby tendencyjne.
<laughs> No jak, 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 jak iść na całość, to iść na całość. Koniec. Koniec. Idziemy na fali.
No dobrze.
<laughs>
To ja chcę jeszcze tego jednego noblistę, znaczy tego, tego noblistę zapro-, zaprezentować jeszcze z innej nieco perspektywy. Więc posłuchajmy jeszcze krótkiej.
Ale to jest cały czas ten od, od azotu?
Tak.
Biografia tego człowieka to jeden z największych paradoksów w historii dwudziestego wieku. Wybitny noblista, chemik, który przyczynił się do zagłady własnego narodu. Fritz Haber, Żyd, który opracował cyklon B. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Mający żydowskie pochodzenie urodzony we Wrocławiu chemik otrzymuje Nagrodę Nobla za syntezę amoniaku z azotu i wodoru. To rewolucjonizuje przemysł w Niemczech, choć Haber ma na sumieniu niechlubną kartę opracowanie gazów bojowych, które Niemcy wykorzystywali w czasie pierwszej wojny światowej. Po jej zakończeniu zajmuje się tematem środków na szkodniki. Szuka sposobu na opracowanie preparatu do zabijania pcheł, wszy i pluskiew. W jego laboratorium powstaje cyklon B, ziemia okrzemkowa w formie granulek nasyconych cyjanowodorem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Haber jako Żyd zostaje zmuszony do emigracji. Umiera rok później w Wielkiej Brytanii. Ten chemik nie doczekał czasu, jak preparat został wykorzystywany w czasie wojny. Początkowo służył odwszawianiu ubrań więźniów obozów. Później Niemcy wpadli na pomysł masowego mordowania nim ludzi. Cztery kilogramy cyklonu B były w stanie szybko zabić około tysiąc osób. Kilogram środka kosztował jedynie pięć marek niemieckich. W Auschwitz po raz pierwszy cyklon B został użyty przeciwko grupie więźniów Polaków i jeńców z Armii Czerwonej we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Tak to z Fritzem Haberem jest.
No,
No ale, no ale, no ale jest noblistą, jest i o nim się mówi, tak czy siak.
no tak czy siak pewnie nauka go chwali, bo y, odkrycie było istotne.
Hmm.
Zresztą mieliśmy w poprzednim filmiku y, tę prezentację dotyczącą też produkcji nawozów. No i znowu jest i dobro, i zło. Cały czas borykamy się między tymi dwoma skrajnościami. No ale dobrze, to może tyle o Fritzu Haberze, bo y, można powiedzieć, że gdy prezentujemy ludzi z Panteonu Pokoju, to bardziej zależy nam na tym, którzy naprawdę w sposób niekwestionowany przyczynili się do
No właśnie, Jurku, kto to?
ale no, wiedza o tych, którzy są noblistami, jest nam potrzebna, no żebyśmy bezkrytycznie też nie powtarzali takich rzeczy. No, jeszcze raz powtórzę, ta fala zachwytu, że Śląsk ma noblistów, zasługuje jednak na merytoryczny, przynajmniej na wiedzę, na to, żeby wiedzieć, co my robimy, prawda, kogo promujemy.
Tak.
Rozumiem, że historia jest złożona, ale w jaki sposób, jeśli promujemy ludzi, to bierzemy odpowiedzialność, w tym przypadku również, prawda, żeby jednym nie robić niedźwiedziej przysługi, którzy nieświadom przypisują się do czegoś takiego, no a drugim, żeby, mówiąc najdelikatniej, nie sprawiać przykrości, bo jednak wiele krzywd my wciąż pamiętamy.
Tak.
No ale i jesteśmy w dobie nowego otwarcia na świecie, bo wygląda z tego, że tak to, tak to się klaruje. Jaką rolę pełnić będzie Nagroda Nobla, zobaczymy, bo do tej pory przez ostatnie lata w szczególności przyznawane Nagrody Nobla między innymi działaczom ukraińskim, białoruskim, rosyjskim z racji inwazji rosyjskiej nie przyniosły efektu. To znaczy raczej mamy do czynienia z aresztowaniem w zasadzie wszystkich tych, którzy, którzy ośmielają się powstrzymywać reżim. No i widać, że Nagroda Nobla przestała przynosić efekty. Przypomnę, mamy tutaj w ostatnich latach i noblistów, którzy, mamy kobietę z Iranu, która, która też siedzi w więzieniu, prawda, za obronę praw kobiet. No i kiedy słychać, w Krakowie jest taka bardzo poruszająca wystawa rosyjskich, rosyjskich aktywistów, którzy siedzą w więzieniach na, na placu Marii Magdaleny, w Krakowie właśnie. No i to rzeczywiście jest koszmarne, że ktoś, teraz mieliśmy wymianę jeńców, prawda? Amerykanka siedziała w więzieniu rosyjskim za to, że przeznaczyła bodaj pięćdziesiąt dolarów, prawda, jakiejś organizacji opozycyjnej, więc, więc to są czasy dość trudne. Co z tego będzie? Mnie zaskakuje tylko, że Europa tak na początku tych przedbiegów okazuje się tak słaba, że okazuje się, że wcale nie mamy takiego potencjału, jaki sobie wyobrażamy. No ale oczywiście czas pokaże, jak to będzie. Mam, mam jednak nadzieję, że tu polski wkład w no, takie przestawienie się na, na, na tryb obronny i odstraszający tyrana przyniesie efekt. Choć nie wiem, co bardziej mnie przeraża. Czy taka jawność tyranii rosyjskiej, gdzie car był, można powiedzieć, przyklejony do tej kultury, czy tyran amerykański, bo tak to trzeba już jasno powiedzieć, znaczy prezydent Stanów Zjednoczonych robi kompletnie wszystko, co chce. Z niczym się nie liczy, z nikim się nie liczy i nikt nie jest w stanie go powstrzymać. To jest rzeczywiście szokujące, więc można zapytać, a jaka to różnica w stosunku do przywódców duchowych, prawda, Iranu czy innych dyktatur na świecie. No, może taka, że ten wykorzystuje wszystkie mechanizmy demokratyczne i zamyka tak naprawdę usta tym, którzy w tej sprawie mają odmienne zdanie. Słychać głosy na przykład amerykańskiego kandydata na prezydenta Sandersa, który no, pomimo swojego podeszłego wieku pokazuje jednak ścieżkę wyjścia z tego i mnie się wydaje, jeśli okaże się, że rzeczywiście ta wywołana wojna handlowa, w której w tej chwili ważą się losy, czy Chiny i Europa zawiążą sojusz, prawda, przeciwko tej dyktaturze amerykańskiej, no to bardzo, to niesłychane, chyba nikt nie mógł się tego spodziewać, że tak może być, ale jeżeli taki sojusz będzie, to wygląda z tego, że tylko on może powstrzymać Donalda Trumpa, no a wtedy można liczyć na to, że będzie jakiś impeachment. No, rozwijane wizje <laughs> ludzi, którzy są zatroskani tym, co się dzieje, są wszystkim, co nam zostało. No ale poza wszystkim my żyjemy w swoim, w swoich okolicznościach, w swoim otoczeniu i, i jak to wygląda na naszym poziomie, no to już jest odrębna sprawa. Jesteśmy na YouTubie, wyłączamy się, zapraszamy do komentowania naszych, naszych rozmów. Jeszcze oczywiście Ciebie poproszę o Twój komentarz, bo ja, ja tak tu zagadałem, może coś w tej sprawie jeszcze zechcesz powiedzieć, a zaraz jeszcze my sobie tu podyskutujemy.
To znaczy, wiesz, no dużo jest artykułów na temat Trumpa, na temat przyszłości. Wszystkie są pełne niepokoju. No nie wiemy, nie wiemy, jakie będą dalsze ruchy, bo są gwałtowne i zmienne. Także ja tylko jestem po prostu zdumiona tym wyborem i patrzę na, na tego człowieka jak na takiego trochę szalonego starca. Nie wiem, czy to jest dobre, ale dla mnie to jest trochę szalony, szalony starzec. My tutaj, ja, no prowadzimy Bank Srebrnej Gospodarki, Punkt Wiedzy. Mówimy o tym, że się starzeje społeczeństwo i tak dalej i co robić, żeby, żeby zagospodarować wiedzę i umiejętności seniorów i cały czas troskamy się o siebie i o innych, a tutaj nagle <laughs> parowuje taka postać, która nie wiem, jakim jest wzorcem i dla kogo. W każdym razie jest to jakiś dziwny stwór. Jeżeli demokracja amerykańska wytworzyła ten stwór, no to co będzie dalej? Co będzie po Trumpie? Nie wiem. <laughs>
No właśnie, dobre pytanie. No i z takimi pytaniami zostawiamy w takim razie naszych słuchaczy. Zapraszamy do komentowania, a my jeszcze sobie podyskutujemy. Jeżeli ktoś chce do nas dołączyć, to gorąco zapraszam.
Kłaniamy się.